Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek z kurczaczków od tej kury. Tu jest, weź ten, bo jak się przyczepiło, to są na razie takie.
Wykluł się ten jeden.
Przytrzymaj kwokę. A tylko tak chwilę wam pokażemy, bo już się tu nadziubują. To nie, ale są same szabo. Tego jeszcze nie wiem. Ale są raczej szabo, bo są wszystkie czarne. I ten jest jeden niebieski.
I nie mają chyba... Nie mają opierzonych tych nóg, więc...
Dobra, więc włóż ją, bo kurczaki chcą. Bo... Znaczy tego ostatniego, co się wykluł, to nie wiemy, bo nie sprawdzaliśmy, czy ma opierzone skoki, czy nie ma. Ale niebieski i dwa czarne na pewno są szabo, bo nie mają opierzonych.
Ale chyba jeden kokiet będzie, bo jest jedno jajko, a czy dwa są jajka, no a jeden jest naćpany, a jeden nie jest w ogóle naćpany, więc wiadomo. A czy jest zależny, bo dochodzi do komory.
I też gratulujemy na naszej grupie Hodowcy Drobiu. Wygrał głosowanie Maciek, <laughs> więc nie powiemy nazwiska, bo wiadomo, ale wygrał Maciek swoim Brahmą.
Nie wiem, czy widać, czy nie, ale wygrał. Kolumbią.
I możecie pisać, czy chcecie kontynuację serii od kurczaka do kury.
Bo możemy zrobić.
Tu jeszcze wam pokażemy te piękności. Cztery tylko, no niestety.
I tutaj też piękności. <laughs> Rosną jak na drożdżach. A czyli jeszcze nie widać takiej różnicy, jakby urosły. Jeszcze
U Feniksa jest bardzo duży ten, widać, a czy nie z kurczaków, ale u tego koguta, no tak mu ogon rośnie, że on dzień w dzień ma o kilka centymetrów, tak 2 centymetry dłuższy, naprawdę tak jak się patrzy.
ja dzisiaj wypuściłem te kurczaki, te większe. Gdzieś dzisiaj, a te zobaczymy, czy będzie ciepło, czy nie, bo na razie jest zimno, więc...
My je wypuszczamy, jak jest 20 ponad stopni i jak świeci słońce, bo jak jest 20 i wieje wiatr, to wiadomo, że nie wypuścimy ich, bo jest zimno.
No. Głośność.
Dobra, więc teraz <laughs> musimy inny temat jakiś wymyśleć, bo nie pamiętamy, co mówiliśmy. No, cięcie musieliśmy zrobić, bo... Dobra, więc przyszliśmy do kurczaków. No, to wyglądają jak tak zawsze wyglądało. Na przykład tu mało widać różnicy. Na pewno jakaś jest, ale taka niewidoczna na przykład dla was, jak to oglądacie. Znaczy, może będziecie widzieć później jakieś różnice, mogę wam jeszcze pokazać z bliska te kurczaki tak bardziej. I przepraszamy, że w poprzednim odcinku nie było pożegnania, ale po prostu urwało się nagranie, a nie chcemy tylko tego pożegnania dogrywać, więc...
Też już później jak ta biała będzie tutaj, to na razie będzie przedzielone na środku. I
I później ta starsza czarna przyjdzie do tej białej, bo one się nie dzielą.
chyba że zobaczymy, jak to będzie z tymi dużymi kurczakami, że będą miały miejsce, bo będą miały w tym czasie jakieś coś tam robić.
No.
Nie wiadomo, czy już nie pójdą do tych większych.
Znaczy później po prostu to możemy tymi kartonami jeszcze to robić tak jakby, nie? Trochę tego.
No.
Takie kartony, jak to poprzynosić i po prostu ustawić tam do końca. I by było. Albo tutaj trochę jeszcze, tu, no, gdzie stoisz.
Nie wiadomo, czy coś tam nie będą skakiwać im.
No to górę też się jakoś zrobi. Dziurki się jakieś porobi, żeby se mogły oddychać. A tu tą kurę chcemy wziąć, jak kochinki się wylęgną, a czy kochinki od kochinki.
Albo jakiś największy po prostu karton weźmiemy i nie będzie się nagrywał, żeby...
No. Bo tak szczerze myśleliśmy, że tyle nam kwok nie usiądzie i myśleliśmy, że taki odchowalnik po prostu nam starszy. A widzimy.
A też miał być bardziej, no, z inkubatora kurczaki.
No z inkubatora, no tylko bo w tamtym małym mieliśmy trzymać, tam w tym kurniczku, gdzie mieliśmy wtedy kurczaki.
<laughs> No.
Tylko że nie chcemy tam, bo po prostu tam jak przynosiliśmy tutaj, to zawsze przynosiliśmy z jakąś chorobą, bo
I też teraz są tam szczur.
i teraz tam nie chcemy, bo jakiś szczur czy coś tam jest, codziennie babci jeden po jednym kurczaku zdycha.
A się zagryza coś, bo...
I znaczy tak jest zagryzone, bo całe jest mięso jest całe obrane, tylko same kości są.
I bez głowy, nie?
No.
Ale to na pewno nie kuna, bo kuna to... Bo szczury ostatnio babcia zauważyła. Jednego.
Znaczy nie, że szczura, tylko że dziura była taka i kuna by w takiej dziurze raczej nie siedziała.
No.
Więc to raczej jest szczur po prostu. Cieszymy się, że do nas w ogóle jeszcze nie wszedł, bo tu jest taka dziura na drzwi, że tu z łatwością sobie wejdzie. Nawet nie będzie musiał się wysilać tak, żeby tu wejść.
No.
My tam mamy taką dziurę na drzwiczki. Może kiedyś pomyślimy, żeby coś zrobić.
Teraz widać tylko tym więcej już odrósł ten czubki bardziej odrosły. Na przykład rudemu, rude jabło. Jednemu tam białemu.
Tylko szkoda, że one już jeszcze nie są tak całe obejrzane, bo one w niektórych miejscach mają takie gołe. Tak samo jak kupiliśmy tą czarną silkę, tą malutką. Bo tak samo jak kupowaliśmy tę czarną kurkę, silkę, znaczy nie wiem, czy kurkę, czy kogucik, to tak samo myśleliśmy, że będzie goła szyjka, po prostu miała gołą szyję, później zarosła i fajnie na niej to wygląda, ma tak duży ten puch tam na szyi. Dobra, więc my dziękujemy Wam za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!